Sweterek na paznokciach? Jasne. Zobacz, jak go zmalować i Tobie pokażę krok po kroku, jak zmierzyć się z efektem sweterkowym na paznokciach. Sweterkowe paznokcie to jest hit ostatniego sezonu. Cieszą się naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem, szczególnie w okresie bożonarodzeniowym. Ja Tobie pokażę i podpowiem, co nam będzie potrzebne. Do przygotowania sweterkowego paznokcia musisz mieć potrzebne bloczek polerski, drewniany patyczek, cleaner, czyli odtłuszczacz, waciki kosmetyczne, lampę U V albo L E D, top, bazę i wybrany lakier hybrydowy, akryl w proszku, szpatułkę do akrylu i zwykły długi pędzelek o włosiu jedenaście milimetrów. No to zaczynamy. Na początek zaczniemy od delikatne-, delikatnego zmatowienia płytki paznokcia, tak żeby się nie błyszczała, tylko była matowa. Pamiętaj, by tego nie zrobić zbyt mocno, ponieważ Twoja płytka może na tym ucierpieć. Następnie przemyj paznokcie bądź, y, tipsa cleanerem, nałóż primer, odczekaj chwilę, później nałóż bazę i utwardź. Jeżeli robisz to na tipsie, oczywiście ten etap primera pomijamy. I tutaj możesz do wyboru bawić się gamą kolorystyczną, jaki podkład do danego sweterka chcesz użyć. Ja użyłam podkładu w kolorze takim delikatnym fiolecie połączonym z różem. Nałóż dwie warstwy lakieru hybrydowego i utwardź w lampie. Nanieś top i to bardzo ważne, top nanoszę matowy, bo wtedy efekt sweterka wygląda naprawdę bardzo, mm, taki podbity jest ten efekt tego sweterka. Gdy już zrobisz to, przygotuj odrobinę koloru, tym, takim kolorem, który robiłaś bazę, akryl i szpatułkę. I teraz za pomocą, jak zobaczycie, długiego pędzla rysuję sobie, e, wzór mojego sweterka. Na internecie naprawdę możecie znaleźć dużo wzorów sweterka, możecie je mieszać, dodawać kropki, dodawać linie, dodawać, dodawać krótkie, e, takie cieniutkie linie zdobienia. Ten sweterek naprawdę w każdej gamie i połączeniu geometrycznym sprawdzi się znakomicie. I teraz pamiętaj, jeżeli już rysujesz długie linie, użyj długiego pędzla. Wtedy ta linia naprawdę będzie prosta i ułatwi Tobie, y, y, wtedy zdobienie. Teraz na to nieutwardzone, czyli my teraz malujemy sobie, dokończamy nasz wzór naszego sweterka. Możemy użyć tutaj, em, też sondy, żeby pomóc sobie zrobić piękną kropeczkę. Sondy mogą być różnej wielkości, mogą być sondy małe, mogą być sondy duże. I w tym kolorze bazowym delikatnie na-, zamocz sondę i połóż na, mm, i połóż na tipsa. Na nieutwardzony wzór teraz będziemy brać szpatułkę i proszek akrylowy i będziemy obsypywać tym proszkiem akrylowym nasz cały wzór sweterka. Jeżeli masz dziesięć paznokci, wykonaj to zdobienie na dziesięciu paznokciach i wtedy posyp każdy jednorazowy dany paznokieć. Pamiętaj tylko, że musimy utwardzić go w lampie troszeczkę dłużej, ponieważ jest to zdobienie trzy D, czyli zdobienie, które jest troszeczkę więcej koloru tutaj użytego i potrzebuje być dłużej w lampie. Na ten nieutwardzony wzór posyp akryl, ale tak z dziesięć razy, żeby naprawdę ten sweterek przypominał taką grubą strukturę tego swetra. I z, jeżeli to szpatułką możesz zrobić, możesz jakimś delikatnym patyczkiem też to obsypać. Utwardź w lampie na dziewięćdziesiąt sekund i wtedy delikatnie przetrzyj szczoteczką i zobacz, to jest właśnie efekt naszego sweterka. Mam nadzieję, że pewnie zrobisz też takie zdobienie, a ja podeślę Tobie kilka inspiracji świątecznych z użyciem właśnie sweterka.